Cześć, witajcie na kanale Sztuka Samouka. Nadszedł czas wymiany opon zimowych na letnie. Chyba że mnie oglądacie jesienią, to z letnich na zimowe. I dzisiaj pokażę Wam, jak za pomocą tych narzędzi szybko i bez wysiłku wymienimy nasze opony w aucie. Obecne alufelgi nie są w najlepszym stanie, więc postanowiłem zakupić nowe. Oczywiście na te nowe felgi mam już założone opony letnie. Wydaje mi się, że lepiej będą się prezentować niż te stare. Co o tym sądzicie? Podobają Wam się, czy też nie? Dajcie znać w komentarzu. W związku z tym, że muszę przerzucić koła, więc to dobra okazja, aby pokazać Wam i zaprezentować sprzęt marki Greenworks do zmiany opon. To jest taki lewarek, czy też podnośnik na akumulator. A tutaj mam klucz udarowy też marki Greenworks. I to właśnie ten sprzęt powinien nam ułatwić i przyspieszyć wymianę opon. A jak będzie w praktyce? Sprawdźmy to. Jak działa taki lewarek, już Wam pokazuję. Potrzebujemy baterię dwudziestoczterowoltową, bo na takiej ona pracuje. Po prostu wsadzamy tutaj. Tutaj mamy włącznik. Włączając urządzenie zapala nam się tutaj dioda, tak samo tutaj miga nam światełko. Oczywiście to jest przydatne, jeśli działamy coś w nocy. To światełko migające powoduje, że będziemy widoczni przez innych użytkowników w nocy. A tutaj mamy przycisk do podnoszenia i opuszczania tego siłownika. Pod spodem tego podnośnika mamy taką metalową, dużą podstawę, aby to urządzenie nam się nie zapadało w grunt. Maksymalny udźwig to jest do trzech ton. Zakres pracy tego lewarka wynosi od stu pięćdziesięciu pięciu milimetrów, czyli od ziemi sto pięćdziesiąt pięć milimetrów i możemy ten siłownik wysunąć na czterysta czterdzieści pięć milimetrów. Jeśli lewarek potrzebujemy wysunąć wyżej, to możemy tutaj w siłowniku po prostu to odkręcić ręcznie. Pokażę Wam, na jaką wysokość możemy tutaj odkręcić. Na taką wysokość możemy odkręcić. Żeby siłownik wysunąć automatycznie, musimy tutaj przytrzymać ten przycisk i trzymać. Jak widzimy, siłownik się automatycznie wysuwa. I to jest maksymalna wysokość, na jaką możemy podnieść, czyli czterysta czterdzieści pięć milimetrów. Żeby obniżyć siłownik, po prostu przytrzymujemy przycisk w dół i trzymamy. Zasada działania tego podnośnika jest dosyć prosta i łatwa. Jeśli chodzi o klucz udarowy, jego parametry, to tutaj mamy zasilanie dwudziestoczterowoltowe. Oczywiście tutaj jest silnik bezszczotkowy. Uchwyt na klucz to jest jedna druga cala, a maksymalny moment obrotowy tego urządzenia to czterysta niutonometrów. Oczywiście tutaj mamy też podświetlenie pola roboczego. Tutaj też mamy przycisk, gdzie ustawiamy trzy wartości. Z tego co widziałem, to tutaj ustawiam też moment obrotowy. Na jedynce mamy sto pięćdziesiąt niutonometrów, na dwójce trzysta niutonometrów, a na trójce właśnie te maksymalne czterysta niutonometrów. Ok, wystarczy tej teorii, zacznijmy w końcu wymianę. Ustawiamy auto gdzieś na równej powierzchni. Wbijamy sobie jakiś bieg i zaciągamy ręczny. To sprawi nam, że auto nam w czasie podnoszenia nie odjedzie. Bateria wsadzona, odpalam podnośnik, wsadzam pod auto. Tutaj na siłowniku mamy takie wcięcie, więc sobie tutaj zaprę o to.
Odpalam sobie, podnoszę do góry. Ustawiam, aby to ładnie weszło w ten rowek i podnoszę. Auto ładnie podnosi, widzę. I w sumie koło już jest w powietrzu. Co ciekawe, przy tym lewarku możemy sobie teraz baterię wyciągnąć. On się tutaj blokuje, tutaj nam nic nie opadnie. Baterię mam tylko jedną, więc mogę ją sobie przełożyć do klucza udarowego i mogę zabrać się za odkręcanie koła. W Audicy muszę ściągnąć ten dekielek, aby dostać się do śrub. Mam takie specjalne urządzenie. Ściągam. Śruby już mamy na wierzchu. Dobieram odpowiedni klucz. Tutaj chyba będzie siedemnastka. Zakładam na klucz udarowy. Daję obroty w lewo. Tutaj ustawiam na maksa i odkręcam. Pierwsza, druga śruba, trzecia, czwarta i piąta. Ściągam koło. Jeśli kogoś to interesuje, to przy nowej feldze z Audi yy, kup-, musiałem dokupić też taki dystans plastikowy, który wsadza się tutaj do środka. No i dobra, zakładam teraz oponę letnią. O, siedzi. Muszę teraz felgę ustawić równo z otworami. O, w ten sposób. Jak już mam ustawione koło, to będę wkręcał stare śruby. Ja tych śrub nie smaruję żadnym smarem, po prostu wkręcam, można powiedzieć, takie suche. Niektórzy mówią, żeby smarować, inni nie. Każdy robi jak uważa. Ja to robię tak, że ustawiam sobie tutaj na jedynkę, dokręcam sobie wszystkie śruby lekko, a na koniec wezmę sobie klucz dynamometryczny i sobie wszystko z odpowiednią siłą podokręcam. Pierwsze koło już jest przykręcone, możemy opuszczać. Ściągam sobie baterię, przekładam do podnośnika i opuszczamy lewarek. Pierwsze koło wymienione, nie było jakiegokolwiek problemu. Teraz biorę się za tył. Tak, z przodu przykładam.
Przy tym podnośniku, jeśli się zagapimy i po prostu rozładujemy baterię, bez baterii tego lewarka nie opuścimy. Naciskając ten przycisk, on się nie opuści, ale jest na to pewne rozwiązanie. Tutaj mamy klucz, możemy go wyciągnąć. Tutaj mamy taki otwór zaślepiony i po prostu tym kluczem awaryjnie możemy ten lewarek opuścić. Przekręcamy w lewą stronę i voilà. Tylko nie zapomnijmy ten zawór zakręcić z powrotem, bo inaczej jak wsadzimy baterię naładowaną, to ten lewarek nie będzie się podnosił. Zakręcony zawór, wkładam go tutaj z powrotem i gotowe. Obracam się autem i wymieniamy drugą stronę. Zostało mi do wymiany tylko jedno koło. Zobaczcie w rzeczywistości, ile czasu mi to zajmuje. Mocno dokręcone były. Aj. Ale idzie. Te koło było dosyć mocno przykręcone. Dobra.
No i dobra, skończone. Ile mi to zajęło? Chwilę. A koło już jest zmieniony. Wystarczy teraz tylko dokręcić kluczem dynamometrycznym i koniec. Zaczęło troszeczkę kropić, ale prawie już skończyłem. Teraz wszystkie te śruby podokręcam takim kluczem dynamometrycznym z odpowiednią siłą. Może niektórzy dokręcają te śruby kluczem udarowym na chama, ile wlezie, ale nie powinniśmy tak robić, ponieważ w taki sposób możemy uszkodzić śrubę lub też, co najgorsze, ją urwać. Wtedy będziemy mieli problem. Śruby powinniśmy dokręcić z odpowiednią siłą, tak jak producent zalecił. Fajną tabelę z momentem dokręcania kół znalazłem na stronie opona ok kropka p l. Już Wam pokażę, o co chodzi. Zobaczcie, tutaj mamy marki samochodów. Ja mam Audi, wszystkie modele, czy to felgi stalowe, czy też aluminiowe. Ja mam tutaj aluminiowe i tutaj muszę dokręcić z siłą stu dwudziestu niutonometrów. Jak widzimy, każdy producent ma inną siłę dokręcania kół. Musimy tutaj sobie dobrać według marki. Abyście nie musieli szukać, link do tej strony znajdziecie w opisie pod filmem. Tam również znajdziecie linki do wszystkich narzędzi, jakie użyłem w filmie. Zapraszam serdecznie do opisu. Kupiłem sobie taki klucz dynamometryczny od Yato. Taki to jest model. Zakres tego klucza wynosi od czterdziestu dwóch do dwustu dziesięciu niutonometrów, także spokojnie wystarczy. Jak ustawić na tym kluczu żądaną wartość w niutonometrach? Tutaj mamy taką podziałkę. Wystarczy, że tutaj odkręcimy to pokrętło.
Tą rączkę możemy kręcić. Tutaj mamy podziałkę od zera do dwunastu. Na tym elemencie również mamy podziałkę. Zaczyna się od czterdziestu dwóch i leci w górę pięćdziesiąt sześć, siedemdziesiąt, sto dwanaście i tak dalej do dwustu dziesięciu. Tutaj mam Audi, więc muszę ustawić sto dwadzieścia niutonometrów. Mam tutaj na podziałce sto dwadzieścia sześć niutonometrów. To jest za dużo. Szukam poniżej. Jest sto dwanaście, czyli muszę dokręcić tym pokrętłem do stu dwunastu. Tu mamy taką kreskę i do stu dwunastu idzie takie wyżłobienie, więc muszę te pokrętło dokręcić do tej kreski, gdzie idzie te wyżłobienie sto dwanaście. Mam ustawione teraz sto dwanaście niutonometrów. Muszę dodać jeszcze osiem. Żeby to zrobić, to przekręcam tą rączką do ośmiu, żeby ta ósemka znalazła, znalazła się równo z tą kreską, czyli robię coś takiego. Ustawiam na osiem. W ten sposób do, do tej kreski mam osiem, czyli sto dwanaście plus osiem równa się sto dwadzieścia. Skręcam sobie te pokrętło i mam ustawiony klucz na sto dwadzieścia niutonometrów. Trochę ta nasadka jest krótka, mogłaby być dłuższa, wtedy byłoby mi lepiej to dokręcać, ale nie mam innej, więc muszę ostrożnie, aby nie uszkodzić alusów, ale spróbuję Wam pokazać, jak to dokręcić. I dokręcamy, aż usłyszymy takie kliknięcie. O! I wystarczy. I tu jest sto dwadzieścia niutonometrów. Słuchajcie jeszcze raz. Wsadzamy. Dokręcamy, aż będzie takie kliknięcie. O! I to jest prawidłowo. Podokręcajmy teraz z przodu. I ok. Jak Wam się podoba auto na tych alufelgach? Według mnie elegancko. Podsumowując odcinek, taki zestawik do wymiany kół jest już na wypasie. Wymiana opon z takim zestawem staje się przyjemnością. Nie było żadnych problemów, aby auto podnieść tym podnośnikiem. Tak samo nie było problemu z odkręceniem kół. Wszystkie śruby zostały odkręcone, więc jak najbardziej sprzęt godny polecenia. Od dziś swoje opony będę wymieniał sam, nie będę jeździł do wulkanizatora, przez co zaoszczędzę pieniądze. Jeżdżąc do serwisu dwoma autami co roku wydawałem na opony dwieście złotych na ich wymianę. W tym roku podejrzewam, że będzie to jeszcze większa kwota, więc tak naprawdę po jednym roku zwraca nam się już jedno urządzenie, a jeśli tych aut mamy więcej niż dwa, to ten zwrot będzie jeszcze szybszy. Wydaje mi się, że ten sprzęt jest ciekawy i można się nad nim zastanowić, a zawsze możemy go wykorzystać do innych celów czy też pracy. Na dzisiaj będzie już wszystko. Dziękuję Ci serdecznie za uwagę. Zapraszam na inne moje filmy oraz do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!